Wyrobisz się? Tylko nie...
Ej, <laughs> ale ja nie chcę ci nic mówić, nie?
No.
Ale ty ciapek to chyba nie da rady tego podnieść.
Dobra, zostaw! Chodźmy, uciekajmy stąd! Zostaw to! Zostaw! Skocz! Uciekaj! Bo ja nastaję.
Nie robił? <chuckles>
Młody, a co ty? Skąd ty wziąłeś tą kamizelkę?
Ej, bo, bo mi wuja kazał, żebym założył, żeby on mnie na polu widział, bo mi się tak nie kręci pod kombajnem.
Co tu wuja robi?
A, a, siemanko, siemanko, siemanko. Uż kurwa, a ten co? A, to jak mu powiedziałem, to tak zrobił. Aha, kurwa, się wystraszył, że mu go przypadkiem kombajn nie wciągnął.
Się słucham tak, żebym miał co jeść, tak.
I co?
Patrz, ciotka mu... Wczoraj, wczoraj ciotka była na bazarze, mu kupiła spodenki, ale dziurę ma na dupie.
Co?
Nie wiem, czy mu powiedzieć, żeby ciotka mu to szyła, czy co. Odpala! Gniatać ten, wiesz, pole.
Dobra.
Chodź.
Prawo, lewo, prawo, ręka do góry.
<laughs> Co? Dobre.
No co się śmiejesz, no tak w przedszkolu mnie uczyli.
A... No to dobrze, bardzo. No.
Znaczy w przedszkolu, w podstawówce.
O kur...
W podstawówce mnie uczyli.
Bo ja chodź. Tylko tu, tu za potem.
Dobra, ja idę do domu szybko po te te.
A rzecz kurwa, wasza mać! Gdzie ja teraz taki ciągnik do- dostanę?
Patrz, co młody zrobił. O kurde, widzowie, tutaj ogarniam Urs Zetorka, kurde, chciałem powiedzieć Ursuska pod te żniwa. Bo dopiero go wystawiliśmy wczoraj, nie jeździliśmy więcej. Młody coś tam odwala w kom... Co on kurwa założył? Siema widzowie, w ogóle zaraz się przywitam tutaj. Młody, a co ty? Skąd ty wziąłeś tą kamizelkę?
Ej, bo, bo mi wuja kazał, żebym założył, żeby on mnie na polu widział, bo mi się tak nie kręci pod kombajnem.
<laughs> A co ostatnio właśnie widzowie, bo tam pod koniec były takie sytuacje, on wchodził pod kombaj. Dobra, to siedź tam, czekaj na wujka. E, to więc co?
Dobra, ja, ja dzisiaj jadę kość.
A, jedziesz Kosi, dobra. Następnie możecie zostawić łapkę w górę, subika.
Ja, ja już palę.
Nie, kurde. Zapraszam do chłopaków tam.
Dobra, żartowałem.
No. Ale skąd to wuja ci dał tą kamizelkę? Nie gadaj, że z B M-ki. Nowa kam...
Nie z dymki, to nie wiem skąd to, nie wiem skąd ja ma.
A.
Kazał ubrać, żeby mnie widział na polu.
A gdzie wuja jest? A gdzie jest wuja? Bo kaz... O, <gasps> przepraszam.
Nie wiem, gdzieś
O. Dobry wuja. Co tu wuja robi?
A, a, siemanko, siemanko, siemanko. Uż kurwa, a ten co? A, to jak mu powiedziałem, to tak zrobił. Aha, kurwa, się wystraszył, że mu go przypadkiem kombajn nie wciągnął.
się słucham tak, żebym miał co jeść, tak.
Yy,
A ty już wuja ją rozbierasz na części, czy jak na złom, czy jak, bo chyba w całości lepiej.
No, też trochę myślę. No częściej to ja prędzej ciebie rozbiorę i sprzedam.
bo ja mam
Jako
Nie, dobra,
pytanie.
prasę.
żartowałem.
Czy ty wziąłeś osk mojej B M, z B M-ki ten kamizelkę moją nową?
Mu dałeś?
No to właśnie on ją nosi, bo mu dałem.
Dobra, to niech będzie. Właśnie widzę. Dobra, żeby było go widać, bo...
Bo ja takich kubraczków nie byłem.
Ej, a skąd...
Nie, sprawdzam chwilowo prasę, bo słomy w tym roku będzie dużo do prasowania, będzie któryś z was latał, na pewno ty starszy, bo ten młodszy to będzie się przyglądał.
Ej, patrz. Wuja. Chodź na chwilę. Patrz, ciotka mu...
I co?
Wczoraj, wczoraj ciotka była na bazarze, mu kupiła spodenki, ale dziurę ma na dupie.
Co?
Nie wiem, czy mu powiedzieć, żeby ciotka mu to szyła, czy co. Odpala! Pa, założył maskę. Skubany. Chociaż coś potrafi.
Jak tym się jeździ?
Nie tam ja to będę jeździł dzisiaj.
E, e, młody, wypadł stąd.
Ty trzydziestką możesz.
Ty jeszcze nie, ty masz się uczyć.
No dobra.
Patrz, wuja, widzisz?
No.
To właśnie chciałem, nie?
Ej, młody, bo ciotka ci kupiła wczoraj te spodenki.
A, a weź się tak odwróć.
No.
Odwróć się.
Ku, ku, ku.
O.
Ale dziura, o Jezu, ale ta ciotka dobry wywietrznik ci dała. Get, get.
Tak trochę chłodniej jest, ale to tam... Ciocia mówi, że tak ma być.
Hmm.
A, to chyba...
Aha.
To, to może być tam, no.
A to, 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 to nie problem. Dobra, to jedziemy chłopaki, przy ten jęczmienia będziemy kosić te duże pole tam przy, przy tym, przy, na prawo wjeździe.
Dobra. Młody, nie!
To weź tu szczep, szczepę, ja już będę ten jechał.
Siadaj tam na tył.
Dobra tam.
Ja, ja na tył.
Jak coś to ja już zacznę, coś tam będę robił, dobra?
Dobra, dobra.
Siadaj.
Daj na tył tam. Bo ja na razie nie każę ci tym. Na razie tym będziesz jeździł. Trzydziestką. Mów mi tam, bo ja tam nie widzę, bo... I ładne spodenki, skąd ciotka ci te?
Dobrze idzie. Weź śmiej się, bo już widzę, że się śmiejesz ze mnie chyba.
Nie. <clears throat> Co ci się z głową stało? Ty za wysoki jesteś.
<laughs> Za, za, no, za wysoki jestem.
<clears throat> Musisz mało jeść. Dobra, pocepniesz?
Dobra, tak.
Umiesz tam?
Dawaj.
Węże? O, elegancko, dobra.
Dawaj, dawaj, no.
Plantekę jeszcze.
U górnego nie ma, bo ktoś zabrał.
Weź tam jeszcze odepnij, co?
Dobra, czekaj. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk.
Pyk.
Pyk, pyk, pyk. Oj.
O!
Pyk, o.
O, zeszła. Kur.
Do kieszeni oczywiście schowane. Dobrze, że kieszenie mam.
Nie tam było na chwałkę.
Wiesz, jakie te spodenki kieszenie duże mają?
Wiem właśnie. Jak taki wywietrznik, to kieszenie elegancko musi być.
Ja ostatnio włożyłem dwa złote, to nic nie zostało.
Światełka włączymy, młody, co? O, prawie drzwi urwałem.
Ja, bo kartkę by zostało. Oj.
<laughs>
Drzwi chyba pod sąsiadce.
Nie to. A to co, co wczoraj tam odpalałeś?
No i nic nie jedzie, dawaj.
O, listonosz!
O kurde.
Ale po heblach dał.
Dzień dobry.
A co wuja? O, odpalił mocarnie.
To jest ten krawężnik. Ty, ale ten wuja to on się zna na robocie? Pasów więcej niż ma włosów na głowie.
Nie wiem właśnie, chyba coś... To właśnie nie znają. Ale tu krawężnik...
Powoli.
Zamiast tu wjazd zrobił. O kur... Ośkę wyrwiemy.
Powoli. Nie skakaj tak.
<laughs> Ej, młody, chcesz coś porobić sobie dzisiaj na gospodarce? Bo wuj, wujka nie ma, to chodź.
Co?
Zostawimy go na chwilę, chodź. Nauczę cię tam ten, ugniatać ten, wiesz, pole, chodź.
Dobra, idę. Dobra. Prawo, lewo, prawo, ręka do góry.
<laughs> Co? Dobra.
No to się śmiejesz, no tak w szkole mnie uczyli.
A, no to dobrze, bardzo.
A że w przedszkolu w podstawówce.
No. O kur...
W podstawówce jeszcze. <laughs> Ej, czekaj, bo...
Chodź, odpalaj trzydziestkę. Masz, a kluczyki są w środku, to. Bo ja najwyżej przyjdę, no pierdol, daj. Nie.
Czekaj, nie ten.
Nie ten przycisk, o.
O tym, dobra.
Dawaj, dawaj tutaj. Podjeżdżaj obok B M ki. Te rolki tutaj zakładam.
No jedynka.
A młody wczoraj jeździł właśnie.
O, teraz lepiej mi idzie.
Właśnie, wczoraj jeździłeś tam. Swój. I dawaj tutaj cofnij, to ci podłączę tutaj, o. Wyrobisz się? Tylko nie...
Ej, <laughs> ale ja nie chcę ci nic mówić, nie?
No.
Ale ty ciapek to chyba nie da rady tego podnieść.
Dobra, zostaw! Chodźmy, uciekajmy stąd! Zostaw to! Zostaw! Skocz! Uciekaj! Bo ja nastaję.
Nie robił? <laughs>
O kurde, dobra, jak coś... Nic nie było. O kurde. Ja jak coś nic nie wiem, nie? O kurde. Ole, nie skakaj tak. Idziemy.
Ty, to chodź mnie ty może nauczyć, co jeśli chyba tam czy nie umiem.
<laughs> Nie. Ty już nie, jak już trzydziestka do remontu idzie. Dobrze, że ja nie widział tego, nie? No to masakra chyba. I co wy? Idziemy tutaj. O.
A ty wałów nie umiesz.
<laughs> Co tu tak mu wygniotło?
No kurwa nie ma.
A czemu? Ej, a czemu to się podpięło pod tuza?
Co tu tylko drugo? Ty, bo tu chyba te ruskie czołgi jechali.
Jak tam idzie? O, bo ja nie słyszę chyba. Uchy, dobra, to idziemy.
Słyszę, bo on przygłuchawy, wiesz, bo on na aparatu nie wziął.
A, to ciotka mówiła już ci.
Ta, już mówiła mi. Gdzie ty jesteś?
No idę tam już do Ursuska, wiesz? Zatora raczej. A ty tam biegłeś. To...
A, czekaj, ja nie wiem, się nie kręć kombajnu, no jo.
Ale ty teraz będzie ci widział, bo masz kamizelkę, to możesz. To mnie opierdol nie dostaniesz.
O, idę.
Człowiek. Spokojnie. Teraz masz kamizeleczkę, to...
O, truka na mnie, truka. Chyba, chyba się denerwuje lekko.
O, pełne, pełne chyba.
Pełny?
Tak, kaputno chyba.
Dobry, to jadę. Ale opierdol dostanę. Że ja opierdzielam się zamiast podjeżdżać.
Co tam wuja, jak, jak tam? Jak tam sypie?
Ty, do, powiem ci, że dobrze sypia, a ten kurwa mamrot gdzie jest?
O, na C V słychać.
<laughs> Nic, to tam Ursusa nie...
Jedzie on tu jakoś?
O, biega z to, że nie może wrzucić.
A pierdolę lebiega jebany kurwa leniwiec.
A, a w trzydziestce to już chyba piątkę od razu zarzucił.
Bo ja, bo problem jest...
A co wy żeście trzydziestką robili?
Nic, nic!
Nie, bo on, <laughs> nie, bo, on, bo ja wrzuciłem dwójkę i tam jest takie R i to rakieta chyba była i...
<laughs> Powiedział. Ja. Ja.
To był wsteczny. Do tyłu się na tym jedzie.
Bo ja, bo problem jest. Nie wiem, czy mnie słychać na C V.
No to tro, trochę inaczej poszło.
Do remontu. Chodź na chwilę, musimy iść na gospę. Pieszo.
O ja pierdolę, będę chodził.
No to cię podrzucę, dawaj. Do toru.
Byłem trzecim Polakiem w, w kosmosie.
<laughs>
Ty wyższych biegów nie masz?
O kurde.
Tam tylko piąt, do piątki. I tam jeszcze ta R-ka, już myślałem, że to do, do turbo doładowanie.
O kurde. Co, bo ja chcesz zobaczyć, co się stało z trzydziestką?
Masz, idę zobaczyć.
Dobra, to idziemy. To zostawiamy tak, idziemy. To się niech akurat sypie.
Idzie zobaczyć. Tylko bo ja się nie denerwuj.
Nie, czekaj, to tablet... Dzwoń do ciotki, że tabletki przyniosła już.
Dobra, ja już idę.
Le... Leć pierwszy. Żeby tam Le... Melisę zaparzyła, bo to masakra będzie. Tam z przodu gospy.
Jak coś, to był ten, ten starszy, jak coś.
Jo, ta, ja mam to nagrane. Co ty odjebałeś? <laughs>
<laughs>
Nie widzi.
Ja tylko podjechałem.
Bo ja chodź. Tylko tu, tu za płotem.
Dobra, ja idę do domu szybko po te te.
A rzecz kurwa wasza mać! Gdzie ja teraz taki ciągnik dostanę?
Patrz, co wody zrobił. Bo chciał wołować. Nie wiem, jak on to podpiął.
Pierdolę, z trzydziestki Robocopa mnie zrobili.
Czekaj, może wsiądę.
Bo ja masz leki, ja masz leki, już
O matko boska.
O!
ciocia dała. Wodę do popicia jeszcze.
Leki chyba tobie kurwa na ból dupy.
Ty, bo... Ty, ale tu coś... <laughs> Te cięgna to chyba jakieś trzysta sześćdziesiąt są.
Wsiądę właśnie. Czekaj, po drodze.
<laughs> Chyba dosłownie trzysta sześćdziesiąt.
Czemu on przodem podjeżdża pa...
<laughs> To młody tak podpinał.
Ja bym chy-
Przecież ono nie da rady podnieść, przecież to ma swoją wagę, to ze cztery tony waży.
Damy radę.
To jest do Zetora wała, a nie do trzydziestki.
My, my próbowaliśmy właśnie, chcieliśmy pokatować. Dobra, gotowi wszyscy?
No.
O!
Ale na chuj to podnosi przecież tu po ziemi i normalnie możesz to ciągać.
O! <laughs> Chodź młody, daj.
Jedź normalnie na te pole, które masz.
Chodź młody, dawaj.
O.
Siadaj.
Dobra, wuja, to ja jadę, ja tam będę chyba Zetorem pojeżdżał. Albo ja jadę wołować, ja jadę wołować.
Dobra, dobra, ja, ja, ja idę kosić, wy se rób ta co chcecie, a rozpierdolita kupicie drugi.
Dobra.
Zobaczycie ta ile to kosztuje.
Ty, bo jaki spokojny dosyć.
Ja myślałem, że bardziej się zdenerwuję, wiesz? Co to nie idzie?
Nie, bo ja biegam i wajchuję, bo ja nie wiem, którym to się robi.
Jedynką.
Ty, bo ona nie skręca.
Dawaj, młody. Ole kurzy. Widzicie, jak młody elegancko tu.
Sara będzie sprzęgło do wymiany.
Zdjęcie ci zrobiłem na piątkę. To ty bronuj, a ja tam idę ten, zrobię miniaturkę, dobra? I przyjdę zaraz do ciebie.
Dobra. A my bronów nie mamy? Oj, słyszę.
Bójka się spytam. A, nie się usłyszałem, nie wiem, czy mnie usłyszał młody. Właśnie brony. Musimy coś wujkowi ogarnąć, brony jakieś, bo widziałem, że nie ma. Jakoś pobiegnę, się spytam, bo to masakra jest. Brun nie ma, wałami połałować zamiast bronami, to wlecieć tam raz, dwa. Wuja! O, nie słyszy mnie następny.
Co tam?
Brony ma?
Co?
Brony.
O, Łodmietka, ty. Od me, o, Łodmietka z Mocy Mordów trzeba pożyczyć broń, bo on ma.
To my kupim. Ja tam mam to. Kupim za pięćset, wyremontuję mi. Dobra? Tam na olejsie, dobra.
No dobra, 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 jak uwa- ale ze, a ze swoich, nie z moich.
No, wyłożę. Pójdziemy.
No dobra, dobra.
Dobra. Trzeba trochę na gryjkę wjechaliśmy coś sąsiadowi. Nie wiem, czy to gryjka, czy to nie wiem, co to jest. Wuja akurat poprzeczniak wykosi. Elegancko to. Postawi się na poprzeczniaku. Może ja drugą przyczepę przywiozę i będzie tu sypał na dole i na górze? Właśnie może się spytam. Drugą tą większą i... Czekajcie. Z młodym nie pogadałem, bo młody nie ma C V tam w trzydziestce to. Ja jestem ciekaw, co on tam odwali. Ja się tam boję go. Młodego. To szatan jest. Dobra. <gasps> Mycugnął chyba, bo ja... <gasps> Co w nim? Dobra. Dobra.
Dobra, widzowie, tu fota już zrobiona jedna. Teraz z tej strony zrobimy. O, dobra. Idziemy tam. Się spytam, czy to drugą przyczepę przywozić, czy nie. No, drugi poprzeczniak. A chuj, przywieziemy tam, nie będziemy się pytać. O pierdol, dostanę, to dostanę. Sorry, widzowie, że tak nerwowo dzisiaj, ale o. To trzeba szybko robić. Tam młodego teraz. O, trzeba pilnować. Nie wiadomo, co tam zrobi. Będzie kaputi. O, ale wymusiłem prawie. A ta naklejka to była ładna. Lecimy szybko. Tu, pyk. Wymuszone.
Ty, pa, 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 słyszysz mnie?
No, słuchać, słuchać.
Ty, ty słuchaj, bo już mam yy, osiem, dziewięćdziesiąt procent.
Już podjeżdżam.
No, dawaj, dawaj.
Dobra. Ck.
Bo ja stać nie mogę, bo deszcze zapowiadają.
O kurde, a ile jeszcze pól zostało? Pszenżyto i pszenica pewnie, co? Bo tam wuja opowiada.
Wiesz, chyba tak.
Młody tam bronuje jak coś, ewałuje, znaczy sam.
To nie wołuję, nie wołuję.
A nie popsuje nic?
Chociaż gówniarz. Jak popsuje, to zapłaci.
Ja zaraz tam pojadę sprawdzić.
Chociaż dupy nie truje przy kombajnie.
Ale kamizelkę ma, to tam nie widać, widać go teraz. Jakby nie miał kamizelki, to...
Wow, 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 wolniej trochę.
Zaraz pójdę sprawdzić to wujkowi powiem, czy tam bronujesz, nie?
No bo już ja stoję, czekam z pełnym.
Bo ja pojechałem po drugą przyczepę, bo tu jedną wujkowi postawię tam i będzie to przejazd się. Ja sypał i tyle.
A.
Lepiej będzie. Dobra, to... Ja pójdę zobaczyć, co? Może.
Dobra, dobra, idź.
Czekaj, tylko o. Zdjęcie, bo ja sobie zrobię może tutaj jeszcze takie. Właśnie. Zobaczymy, czy dać młodego na miniaturkę, czy... Czy ze żniw? Nie wiadomo. Zobaczymy. Może to się połączy jakoś. Idziemy tam do młodego. Zanim teraz dojdę, to... Coś zmacham. Jak na nowych nie chodziłem, widzowie, to... Dobra, przecież słonecznik urwiemy jeszcze. A, tam jeszcze za mały. Kurde, bym urwał. Tu jakie ładne pole. Sąsiada. O Jezu. O, chłopaki z O S P wychodzili akurat. Pewnie jakąś akcję mieli. O, do sąsiadki wyszedł. Łupie coś. Co, on jedzie już? Idziemy zobaczyć. Tak szybko, bez broni. O, skurczy. O, elegancko. Bo ja zobaczę to. A ciotka znowu pali. I ja pi- Już ci odpinam, czekaj, dawaj, no.
O, to dawaj tam do wuja, co? Podepniesz tą małą, mniejszą.
Jest problem.
Co?
Bo chyba hydraulika siadła w ciapku.
Jak?
Bo on, bo on tego nawet dygnąć nie chciał.
A, bo to tam wiesz, to nie mów wujkowi, jedziemy, dawaj, to podepniesz tą mniejszą, dawaj, dawaj.
Jedziemy. Jadę.
Już widzę, że nauczyłeś się to, ale wolniej, kurde, trochę po ulicy nie, ten, dawaj ci zablokuję tu, wyjeżdżaj.
Urrr.
Tam na dół jedź.
Ja rękę wystawię.
Dobra.
Jak ci nie wiem, jak ci śmigacze wrzuca.
Tam po lewej stronie chyba, bo ja też nie wiem. O kur...
Kurde!
Nic nie.
Pierdziele.
Pasy.
Krawężników dali.
Dawaj, to ja odepnę tam. Dawaj, dopóki wuja nie widzi.
Ja biorę to, będę targał ciapkiem jak kryk szyszynki.
Nie! Nie! A no dobra. Dawaj. O. Pyk. Dobra. Co zgaś go. Kawał. Ej, może wuja mi da pokosić, co? A nie chciał się nauczyć kosić. <gasps> Na zimie, widziałeś to?
Zaraz na głowę nasypię.
Oho.
Witam wuja. A wuja, wuja chyba chrypkę ma.
Coś tu. Chyba ta.
Bierz koś, bierz koś. Weź to tylko wysyp z tego zbiornika.
Ale ja nie umiem. Ja nie potrafię.
Siadaj, kurwa, to jest proste jak budowa cepa do chuja, bo beretę zaraz zarobisz.
O! <laughs> Nie. O, o. Tu.
Och, to mruczy.
Oj, chu. Co ja nacisnąłem?
Nie znam, nacisnąłeś.
Kur... Ja pier...
Może ja się nauczę szybciej, co?
Nie, tam młody. O!
No, gdzie, kurwa?
I ale wujka zostaw. Wujka zostaw!
Młody mów mi, bo nie widzę tu.
No jak nie widzi? Bo okularów nie ubrał, to temu nie widzi.
Bez, stój.
A młody tam zrobił wszystko, wow, elegancko, bez mijaków.
Czuć,
No i dobrze. Ale, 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 ale grube ziarno, fajne, nie?
czuć, czuć pieniądz, czuć pieniądz.
Ale chcę, powiedział, że chce pięćset złotych za tą robotę. Nie wiem, czy ja słyszę.
Twojej kurwa kieszeni.
Tak, bo ja zbieram na komputer. Ja na komputer zbieram.
A na komputer zbiera, no. O, kurwa, przypomniało mi się coś, widzę. O, mówię tam. O.
Młody, trzymaj się, jedziemy do Zetora. Bo ja nie będę chodził.
Jadzie.
To jedź, wuja. To ja się tam wrócę akurat.
O kurde. Padłem.
Ja się odwrócę.
Wyjechuj się. Młody przyjdzie po trzydziestkę.
A tu nie ma? W kombajnie nie ma. Żeby usiadł obok. Nie ma miejsca, dobra, tu mucarnia. Kurde. Trzeba powoli jedyneczkę.
No i.
Lecimy, o. Elegancko. Młody, nie podchodź tu. Kurde, bo ja tu nie umiem jeszcze, jeszcze cię skoszę i będzie. Kraksa masa.
Nie, bo ja tu muszę chodzić, bo koledzy tak jak oni tam mają te tiki-tongi, to on taki, oni takie nagrywają i tak chodzą po koło headera, to ja też tak chcę.
Ale to, to, to no i...
Daj mi tą kamerkę kiedyś, daję, to ja nagram sobie takie o.
A to muszę ci kupić, bo mam tutaj GoPro siódemkę, chcesz? Tam, bo tu mam jedenastkę, to ci siódemkę dam, bo nie używam to.
To ja chcę.
Tam jakoś będzie tam dobra. W sumie siódemka dobra jaka.
Ja gubi?
Nie wiem, młody sprawdź tam. Czy gubi, czy nie?
O kurde.
Gubi?
Ziarno, ziarno grube, ale na polu też zostaje.
Po wujkowi powiedz, że wiatr coś.
Chyba, chyba kombajn się od funkcji się wyniesiemy od razu.
<laughs> Bo to po, ten, poplon, wiesz?
A, to chyba. To ja nie będę nic mówił.
Ale chwasty? Nie wiem, czy ja nie pryskał, czy co?
Chwasty to większe ode mnie. Ja weź mi na głowę nasyp.
Dobra, to weź. Nie mogę.
Dobra, co tam. Ty nie umiesz po prostu.
Piszę, że, że, że ten, nie, nie potrafię. No i na podłogę.
Ja się jeźdzę torze.
Myślałem, że wuja... <laughs> Wuja taką małą przyczepę, patrzcie, młody to już poważny ten. Operator ciągnika. <laughs> Widzę właśnie. Dobra, sypiemy. O, tutaj. O, kurde, przespałem. Bo ja tam w telefonie coś robi, ogląda. Młody, zobacz, co tam wuja ogląda.
Ja to nie będę chodził. A mi życie, życie mi miłe jeszcze.
Co on tam ogląda? Jakieś panie? Nie wiem. Co wie tam. Ja nie będę się interesował, bo obiadu jeszcze nie dostanie mi.
Dobra. Zakradnę się.
Dobra, to idziemy do, do końca i będziemy kończyć ten odcinek na dzisiaj. Bo widzę, że tu już o taka minutka, że to trzeba kończyć.
O Jezus Mary.
Oho. Trochę sypło wam powiem.
Ja tam nie będę mówić, co wuja tam oglądał.
O.
Ja też oczy zasłoniłem. O, idzie do mnie.
Pal, pal, je, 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 jedź za kombajnem, jedź, jedź.
Dobra. A którym biegiem? Ale machaj mi zamknij wuja.
Jaki tam wciśniesz, takim pojedziesz. Musi się wietrzyć.
Zaraz, bo, bo zaraz zębach będę miał.
Maskę w zębach. Chciałbyś.
Jak mi zaraz wypierdzieli.
Właśnie szukam, gdzie to jest to zamknięcie. Nie mam siły. Dobra, jedź, no tak.
Ja zamknę, o. Ja wiem, o.
Dobra.
Pyk. Dobra.
Dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku, bo tu widzę już taka minuta, że to trzeba kończyć. A też my to sobie dokończymy to poza odcinkiem, więc co? Zapraszam do chłopaków, linki w opisie, do młodego. A nie, młody nie ma kanału. O ja to tam. To do wuja, bo wuja tam ma, ten stary. Więc co? Na razie do następnego, elo.